Paweł Biernat, to może zacznijmy od tego, że ty chciałeś o coś nas zapytać. To może od tego zacznijmy.
Dobra, to tak skoczyłeś, nie myślałem, że ja będę drugi po was. No to jak się wam podobała moja walka, orły?
No <laughs> bardzo się podobała właśnie ta walka i troszeczkę, tak bym powiedział, potwierdziło się mniej więcej to, co wczoraj mówiłeś.
Au, au.
Ta ogromna motywacja, ta chęć tutaj pokazania się, to wszystko ogromną rolę odegrało w tym pojedynku, tak myślę.
Nie wiem, czy u was to mówiłem, ale u Igora wcześniej powiedziałem w wywiadzie, że chciałbym 2-3 rundy powalczyć, nie? Bo mało walczę, ale że obawiam się, że będzie pierwsza, no i tak było, ale z Damianem jak walczyłem, to też chciałem dłużej powalczyć, też była pierwsza. Zawsze jest pierwsza, no kurde, muszę więcej tych walk robić chyba, bo za mało doświadczenia z nich wyciągam.
No ja powiem tak, być może rzeczywiście to jest jedna strona medalu, druga jest taka, że dzisiaj dużo doświadczenia chyba zebrałeś w tym pojedynku, bo początek tej walki nie był wcale łatwy dla ciebie.
Bardzo dobrze się czułem, jednak założenie, no realizowałem ten plan, jestem takim trochę slow starterem, znaczy nie trochę, po prostu jestem slow starterem, czy w walce, czy na treningu, zawsze tak mam, początek, pierwsza runda, jestem taki, gdzieś zostaję troszkę, nie? Tym bardziej pierwszy raz z kimś robię, nie wiem, jak się do końca rusza, no bo to jednak jest już walka, a nie oglądanie walk na YouTubie. No i potrzebuję 2-3 minutki, żeby się rozkręcić troszeczkę, złapać ten luz jeszcze, bo to kurde emocje ogromne, wchodzisz do klatki, idziesz się bić, ludzie się patrzą na to. No, uczę się rywala i wtedy, kurde, im dłużej to trwa, wciągnę rywala na głębokie wody, to tym myślę, że większy komfort dla mnie, oczywiście, ile jestem zdrowy i przygotowany do walki, nie, bo...
No tutaj rzeczywiście tak dosłownie i w przenośni trochę o tej głębokiej wodzie, to wciągnąłeś tego rywala do tej głębokiej wody, rzeczywiście i to już wtedy wszystko potoczyło się dość szybko.
Tak, no trochę też próbował mnie wciągnąć, bo faktycznie z 2-3 razy, przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem, pewnie więcej razy mnie trafił, ale tak dostałem kilka takich sierpów, ale pierwszy nawet mi się zakręciło w głowie faktycznie, tak kurczę, wow, show me, nie, robię krok w tył.
Tak to wyglądało.
I game plan, game plan, oddycham se, chodzę, chodzę, widzę, że się podpala. Jak wpadał z tymi szarżami, to się kleiłem, spychałem go i słyszałem, że oddycha mocno, że idzie na całość. To już się uśmiechnąłem tylko tam pod siatką, bo wiedziałem, że to go zgubi zaraz, nie? I faktycznie zacząłem sobie, znowu rozpuściliśmy klincz znowu. Chociaż raz też na odejściu mnie hakiem trafił, tak samo Syczew też mi, pamiętam, trafił tym haczkiem. Muszę uważać na to, na rozejściu. No ale kurczę co, tak jak mówię, gameplan zrealizowany został, cofnąłem, wyczułem se, wchodził lewy, lewy, prawy i w parterze, w żółwiu już kolanka na kichy, tak jak lubię najbardziej i wyszło jak wyszło.
A co ci dawało taką największą motywację do zwycięstwa przed i w trakcie walki?
No nie wiem, kurde, ciężko.
Uwaga!
Ciężkie pytanie, bo zagiął mnie tym pytaniem po prostu. Nie wiem, zawsze jest ta motywacja, nikt nie lubi przegrywać, nie? Nikt nie lubi przegrywać, każdy chce wygrywać, a tym bardziej to, że jestem po porażce, która właściwie jest no contest, ale jednak no dostałem w ziół.
Ale na Tapologii masz zwycięstwo.
Na Tapologii mam zwycięstwo, ale no jednak fakt jest faktem, dostałem wyjebane, że no, i to mocno w pierwszej rundzie i chciałem się poprawić, nie?
No i bardzo dobrze, z tego trzeba się cieszyć. Chciałeś się poprawić, tak wszyscy tutaj nagle tak się zastanowili, matko, i się poprawił, no poprawił się chyba, co?
Poprawiłem się, czułem się po tej porażce naprawdę lepszą wersją siebie, bo całe przygotowania były mental dobry, zapierdzielałem naprawdę ciężko i ciągle się skupiałem na tym, nie, co trzeba robić.
Paweł, ty masz z Aresem dłuższy kontrakt, jak to w ogóle wygląda i czy tak naprawdę nie należy się trzymać troszeczkę krajowego rynku, żeby nabrać tego doświadczenia, o którym mówiłeś, bo Karol Żołowski to jest solidny zawodnik, tak naprawdę z dobrym zapleczem i to zwycięstwo chyba jest takie no, dość cenne w twojej karierze.
Na Zaresę miałem kontrakt tylko na jedną walkę, no bo jednak jestem związany stałym kontraktem z fen. A tak jak mówiłem w klatce, fajne jest to, że puszczają nas, możemy gdzieś walczyć gdzie indziej, tam oczywiście za zgodą włodarzy, ale zazwyczaj idą na ugodę. Także fajnie, a no Karol, każda walka jest tą <laughs> najważniejszą, tak jak mówiłem wczoraj, każda kolejna, z kim bym nie walczył, to zawsze jest to no, najistotniejszy bój, nie? Że trzeba żyć dzisiaj i realizować cele założone, czy warto je mieć jeszcze, nie?
Tu w Mrągowie jak się walczyło, w tym amfiteatrze tutaj przy tego typu publiczności.
Super, bardzo mi się podobają te gale na Mazurach, te wakacyjne, na amfiteatrach, na powietrzu, nad jeziorem, super pogoda. To też jest miłe, zawsze wygrywam, może dlatego właśnie infrastruktura sprzyja, bardziej bliżej natury, a nie gdzieś w hali, gdzie się duszę. Publika też bardzo miło mnie przywitała, chyba coraz więcej jest tych fanów na trybunach. Ja jestem z malutkiej miejscowości, także za mną nie przyjedą koledzy z osiedla, bo nie ma u mnie osiedli, nie? Tylko jest kilka domów tam i na całą wieś. I to tyle, także fajnie, fajnie, że jest tych fanów na trybunach coraz więcej, pomimo tego, że jestem z drugiego końca Polski, nie?
Paweł, kto teraz następny? Chciałbyś z kimś szczególnym się stoczyć bój?
Nie wiem, z Jonem Jonesem o pas UFC, no to jest moja wymarzona walka. A co do tych pozostałych, to kogo dadzą, to nie będę wybrzydzał, no raz na rok dostaję walkę, to nie mogę sobie pozwolić na takie manewry.
A John już wie?
<laughs> Jeszcze nie, znaczy jesteśmy w połowie dogadani, ja chcę, on nie.
A to 50 na 50, to jesteście blisko.
Tak, no tak.
No jeszcze musi odebrać pas.
Dam mu jeszcze chwilę, nie? <laughs>
No to co, to w takim razie gratulujemy ci tego zwycięstwa. Rzeczywiście efektownie to wszystko wyglądało. Znów szybko, to prawda, ale ja wiem, są tacy, którzy bardzo lubią takie szybkie rozwiązania.
A było dłużej niż 3 minuty?
Wiesz co, tak się wydaje.
Tak?
Pchnięciem w jądra.
No faktycznie, faulowałem raz, coś tam wspominałem na Facebooku o tym, że lubię czysto walczyć, a kopnąłem go w torbę. To było po to, żeby go osłabić oczywiście.
No i ci się udało.
I wygrałem.
No właśnie.
To jak byś podsumował ten swój występ jednym słowem?
Szykowałem tego loła na jaja i <laughs> gameplan zrealizowany w 100%.
No to w takim razie chyba nie pozostaje nam nic innego, jak gratulować, tak?
Dzięki, dzięki.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Fajno, pozdrawiam serdecznie.